Na gali KPW Godzina Zero 2022 zmierzę się z Zefirem. Znam tego gościa bardzo dobrze z treningów. Walczyliśmy ze sobą wielokrotnie. Raz wygrywałem ja, a raz wygrywał Zefir. Ale tym razem nie będzie żadnej taryfy ulgowej. Zefir, wiem, że jesteś bardzo dobrym zawodnikiem. Do tej pory byłeś najlepszym high flyerem w KPW. Może to przez twój ogromny talent, a może przez to, że do tej pory byłeś jedynym high flyerem w KPW, co mogłoby oznaczać, że byłeś też najgorszym high flyerem w KPW. Tą sprawę musimy wyjaśnić i zrobimy to 17 września w Gdyni. A, i jeszcze jedno. Nie zapomnij zatankować paliwa lotniczego, bo w walce ze mną będziesz tego potrzebował.